Proces nagrywania, a tak naprawdę proces tworzenia scenariusza. Przed włączeniem nagrywania musisz w ogóle wiedzieć, co chcesz nagrać. Musisz wybrać jeden temat i nagrać go, bez żadnej filozofii. Jednak pamiętaj o tym, że treści są bardzo ważne i bardzo to wpływa na zasięgi. Możesz mieć super techniki łapania uwagi, super techniki utrzymywania tej uwagi, ale jeżeli treści nie są interesujące, ciekawe dla Twoich odbiorców, to odbiorcy i tak to przeskrolują dalej i źle to wpłynie na watch time. Pamiętaj, że treści muszą mieć logiczny sens, mieć maksymalną ilość informacji w jak najkrótszym czasie. Nie możesz sobie pozwolić na lanie wody, bo odbiorcy wtedy przeskrolują materiał i watch time nie będzie się zgadzać, a wiesz, że watch time bardzo wpływa na zasięgi. Taki jest TikTok, tak, takimi prawami rządzi się ten algorytm i teraz jak to zrobić, żeby zrobić maksymalnie wartościowe treści w jak najkrótszym czasie, żeby po prostu dać maksimum informacji w jak najkrótszym czasie. Możesz to zrobić na trzy sposoby. Pierwszy sposób to to, że bierzesz sobie po prostu temat, wybierasz jakiś temat, układasz sobie go w głowie, jak mniej więcej chciałbyś to powiedzieć, bierzesz telefon i po prostu nagrywasz. Druga opcja to to, że rozpisujesz sobie główne myśli, czyli to, co bazowo chcesz powiedzieć, takie bullet pointy, lub ewentualnie możesz też wypisać pomysły na kadry i wypisujesz to w podpunktach. A trzecia opcja, rozpisujesz scenariusz jeden do jeden, czyli słowo w słowo piszesz to, co później chcesz przekazać w materiale. I omówimy teraz te trzy sposoby. Pierwszy sposób na pewno nagrasz najszybciej, bo tak naprawdę musisz sobie tylko ułożyć coś w głowie, najmniej czasu ci zejdzie na nagranie tego. Będzie bardzo naturalnie, jeżeli wcześniej już nagrywałeś filmy, już masz doświadczenie przed kamerą, no to na pewno będzie ci prościej. Szczególnie prościej jest, gdy nagrywasz już temat, na którym się znasz, który już tak dobrze znasz, że możesz o nim gadać godzinami i nikt w tym temacie cię nie zagnie. Zaletą też jest to, że drobne pomyłki później możesz usunąć w postprodukcji, jednak jest to sposób, który dobrze może wykorzystać może pięć do dziesięciu procent osób. Osoby, które głównie mają już duże doświadczenie w nagrywaniu i bardzo dobrze znają się na swoim temacie. W przeciwnym wypadku będziemy za dużo lać wody, a jak będziemy za dużo lać wody, no to ten materiał nie będzie miał składu, ładu i ludzie <laughs> będą chcieli scrollować dalej. To jest opcja numer jeden. Opcja numer dwa to wypisywa-, wypisanie głównych myśli. Zaletą tego sposobu jest to, że szybko wypiszesz te bullet pointy, te punkty. Nie pogubisz się przez to podczas nagrywania, będziesz miał to wypisane i to sprawi, że będziesz cały czas miał pod kontrolą to, co mówisz. Też będzie to naturalnie wyglądać, bo będziesz wymyślał to, co mówisz, nie będziesz czytał z kartki, będziesz tylko miał wypisane punkty, żeby się trzymać głównych myśli.
Nie musisz mieć też dużego doświadczenia w nagrywaniu, żeby tą opcję wykorzystywać. I zaletą też jest to, że w prosty sposób możesz zaplanować swoje kadry, czyli jak masz na przykład kadr numer jeden, to na przykład główna myśl numer jeden to jest kadr taki, później jest kadr taki, później taki, taki, taki i masz na przykład pięć różnych kadrów, dzieje się na filmie, dużo jest dynamika, no i dobrze to wtedy wygląda. To jest opcja, opcja według mnie tak dla średnio zaawansowanych. Natomiast trzecią opcją jest rozpisanie scenariusza jeden do jeden. Jest to opcja najbardziej czasochłonna, bo długo zejdzie na napisaniu dokładnego scenariusza, ale też zaletą jest to, że gdy już wypisujesz słowo w słowo to, co chcesz przekazać, to później możesz wyeliminować zbędne słowa i wtedy już na poziomie pisania tego scenariusza możesz go zaprojektować w ten sposób, by film miał maksymalnie dużo konkretu w jak najkrótszym czasie. Zaletą jest to, że będziesz jeden do jeden, słowo w słowo wiedział, co później masz powiedzieć w materiale, ale minusem z kolei jest to, że będzie trochę nienaturalnie. Jest trochę nienaturalnie, ale w ten sposób dobrze nagrasz materiał. Jest to dobra opcja dla osób, które nie do końca wiedzą, o czym nagrywają lub nie mają doświadczenia w nagrywaniu. Jeżeli nie potrafisz nagrywać, często się gubisz, scenariusz będzie dobry, bo paradoksalnie poświęcisz czas na napisanie tego scenariusza, ale później nie będziesz się mylić, nagrasz to raz, a porządnie i materiał będzie gotowy. Na to, który z tych trzech elementów wybrać, musisz sobie sam odpowiedzieć, w zależności od tego, jak zaawansowany poziom jest twojego nagrywania i jak dobrze znasz się na swoim temacie, w jaki sposób możesz o nim konkretnie, bez lania wody mówić. Polecam przetestować każdy sposób, nagrać po prostu każdy materiał, dajmy, wybieramy jeden temat i nagrywamy trzy materiały, każdy innym sposobem i zobaczymy wtedy, który materiał wyszedł nam najlepiej i przy którym poświęciliśmy najmniej czasu i najmniej się frustrowaliśmy podczas nagrywania. A teraz przechodzimy do części praktycznej i pokażę Ci, jak pisać scenariusze. Na początku mamy różne tematy, które w ogóle sobie wybieramy. No i tak, wybieramy temat, w tym przypadku moim będzie to trening versus dieta. To jest temat, który wybieram i gdy wybieram ten temat, to mam trzy opcje. Mogę właśnie ułożyć sobie ten temat w głowie. No jeżeli układam sobie w głowie, no to kwestia jest prosta, biorę tak naprawdę telefon do nagrywania, układam sobie to mniej więcej w głowie, jakbym to chciał powiedzieć, no i po prostu nagrywam i mówię. Wiem to już na tyle dobrze, znam ten temat na tyle dokładnie, że nie muszę tutaj nic wypisywać, tylko po prostu biorę telefon i nagrywam. Kolejną opcją są bullet pointy, czyli, że tak powiem, główne myśli. Jeżeli chodzi o główne myśli, to ja już tu sobie wypisałem trening versus dieta. Wypisuję takie najważniejsze elementy, które chcę zawrzeć w filmie, czyli ja tu napisałem to w takim stylu, że wyszło mi w sumie łącznie sześć pauz i to mi wystarcza do tego, żeby nagrać już około dwudziestopięciosekundowy wartościowy, merytoryczny materiał. Nie ma tu żadnej filozofii, tak naprawdę musisz po prostu wypisać najważniejsze elementy, jakie chcesz poruszyć w swoim materiale. I tutaj masz przykład, w jaki sposób możesz to zrobić.
Kolejny przykład to scenariusz jeden do jeden i scenariusz jeden do jeden, czyli scenariusz słowo w słowo, to co chcesz powiedzieć i tutaj chodzi o to, że piszesz po prostu tak, jakbyś to później chciał mówić. Czyli na przykład jak ja tu robię początek, to mówię ten sam, ten film to ostateczna odpowiedź. Ważniejszy jest trening czy dieta? I w, w tej niszy, w niszy treningów personalnych jest to temat, który by zaciekawił danego odbiorcę. Możesz tu dać na przykład jeszcze, że ten film to ostateczna odpowiedź, chcesz schudnąć, ważniejszy jest trening czy dieta, żeby było też do kogo zaadresowany jest ten film, na przykład w tym przypadku do osób, które chcą schudnąć, ale ogólnie wypisałem to później już słowo w słowo i pamiętaj, że możesz też później eliminować zbędne słowa, czyli na przykład jak są tu jakieś słowa, które się powtarzają, na przykład oba elementy są równie ważne, skup się na obu elementach, no to tu jest coś, co się powtarza, no to mogę na przykład tu to wyeliminować i na przykład zrobić coś takiego. No i w sumie nie traci to na merytoryce, a film jest krótszy, także tak jak mówiłem, im więcej merytoryki w jak najkrótszym czasie, tym lepiej. No i tutaj widzisz, że jest film, który już o czymś mówi, a naprawdę ile może zająć? Z piętnaście sekund, coś takiego. To jest oczywiście przykład, ale chodzi o to, że tu masz zobrazowane, że wybieramy sobie jakiś temat z listy tematów, wypisujemy główne myśli i albo po prostu z głównymi myślami już działamy, już nagrywamy materiał, albo pisze, piszemy scenariusz słowo w słowo jeden do jeden i później czytamy sobie na przykład pierwszy akapit, czytamy, nagrywamy, później czytamy drugi akapit, czytamy, pamiętamy, więc nagrywamy i tak z każdym akapitem aż do końca materiału.